Cześć. Trzeba jakoś się załadować na podróż. A z racji tego wymyśliłem sobie, że zrobię sobie uszka do kufra. Do tych uszek przymocuję e, siatkę, a pod siatkę wetknę, wetknę sobie śpiwory, o, cały tamten zestaw. Najpierw musimy przewiercić to, bardzo delikatnie przechodzi przez drugą ściankę. Cztery kółeczka mamy zrobione. Czas się zabrać za wiercenie kufra i skręcenie tego wszystkiego. Mamy nakrętki z zabezpieczeniem, żeby się to nie odkręcało pod wpływem wstrząsów jakichś. Troszeczkę większa podkładka od środka, która będzie trzymała to mocniej. Śrubę jeszcze trzeba będzie uciąć, żeby to za bardzo nie wystawało. Do tego mamy taki rozkręcany karabinczyk, gdzie założymy siatkę. Trochę niewygodnie mi się jedną ręką, bo tym razem akurat film kręcę telefonem. Nie pomyślałem, że w ogóle będę kręcił. I to będziemy zaczepiali za kółko karabinczyk. I dla pewności, albo dlatego, żeby nikt nam czegoś spod tej siatki nie wyciągnął, będzie dokręcany jeszcze. Na pewno się siatka nie odepnie. Byle tylko przy wierceniu nic złego się nie zadziało z kufrem. To będzie super. Jeszcze wymierzyć, w których miejscach wywiercić dziury i finito. I będziemy gotowi na podróż, żeby się załadować. Ok. Ok, otwory w kufrze <clears throat> są powiercone. Jeden, drugi, jeszcze dwa z drugiej strony, trzeci, czwarty. I zaraz będziemy wkręcać. Ucinamy śrubki na taką samą e, długość, mniej więcej. Tak to wygląda w skończonej pracy prawie.
Kółeczka luźno. Można zaczepić siatkę. W środku wygląda to w ten sposób. Są yy, nakrętki z plastikowym zabezpieczeniem, żeby się nie rozkręcały. Są włożone podkładki, żeby trochę rozłożyć ten odciąg siatki. Zobaczymy, jak się spakujemy. No a tak wygląda mniej więcej efekt końcowy po załadowaniu. Oczywiście to wszystko będzie jeszcze zawinięte w jakąś folię najlepiej, żeby nie przemokło w razie deszczu. No i mniej więcej tak to będzie zapakowane. Jeszcze zabezpieczone dodatkowo gumami. Lepiej dmuchać na zimne niż zgubić bagaż. Bagaż raczej chodzi z całym kufrem, także do tego spory tankbag i można jechać.